Słynna na całą galaktykę Arkadia Sport na żywo ze studia na stadionie Genesis. Przed państwem Kali, Bary i Nork.
I Artegor.
Drodzy holowidzowie, nareszcie się doczekaliśmy. Dziś odbędzie się wielki, emocjonujący finał Pucharu Galactik Football. Zmierzą się wspaniali Snow Kids i zespół Paradisi. Juuu! Jedno trzeba przyznać, tegoroczny finał zaczyna się od gigantycznej niespodzianki.
Nie da się tego ukryć.
Sinedd! Tak, tak, to nie pomyłka. Sinedd dołączył do Snow Kids. Jego imię pojawiło się na liście zawodników, więc prawdopodobnie zagra w meczu.
Snow Kids naprawdę umieją podkręcić emocje. Aż nie chce się wierzyć. Po przegranej na Paradisi postanowili zwerbować swojego najbardziej zagorzałego przeciwnika. Gratulacje, Snow Kids!
Zapomnieli o dawnych urazach. Zakopali topór wojenny, a wszystko to w imię zwycięstwa zespołu. Godne podziwu.
Czego ty tu szukasz? Wynoś się stąd, paskudny kocurze!
Alarm! Kocur zdołał się wymknąć! Powtarzam, kocur zdołał się wymknąć!
Uciekaj, kocie, uciekaj!
Doskonale. Nasz mały przyjaciel powinien wkrótce doprowadzić nas do swojego pana. Wszyscy czekamy na sygnał. Jak ci idzie, Klamp?
Są postępy w pracy nad antymultifluksem. Masz wieści od Archa i Noraty?
Szukają bomby multifluxa.
Mam nadzieję, że wkrótce ją znajdą. Inaczej Akillian czeka ten sam los co planetę Shadows podczas ostatniego pucharu. Oddech mógłby zaniknąć. To ostatnie, czego nam teraz trzeba.